Siema, witam na kanale, z tej strony WojSIM, a to jest kolejne spotkanie z grą Workers and Resources Soviet Republic. Chciałbym was bardzo przeprosić za dzisiejszą jakość odcinka, aczkolwiek po prostu coś się zepsuło. Nie wiem, co się stało. Coś po prostu się zepsuło, gra nie działa mi tak płynnie, jak działała mi przez 93 ostatnie odcinki. Jak wiecie, czego to może być wina, czy nie wiem, coś tutaj w grze się zepsuło, czy coś, to dajcie mi znać. No ja sprzętu nie zmieniałem, ustawień też nie, wyłączyłem grę 29 października, włączam ją 2 listopada, czyli dzisiaj jak nagrywam ten materiał i jest lipa. Troszkę pozmieniałem ustawienia, żeby to szło jakkolwiek płynnie. Mam nadzieję, że ten odcinek jakoś uda nam się przetrwać i zobaczymy, co będzie dalej. Jak macie jakieś pomysły, dlaczego tak, to dajcie znać. Nie wiem, czy no, w ustawieniach nic, tak jak mówię, nie grzebałem teraz, tylko pomniejszyłem tam jakąś jakość cieni, żeby cokolwiek, jakkolwiek dało się no, obejrzeć to, bo jednak chcę, żeby ten odcinek się jutro ukazał. Jeszcze jedna sprawa, to na moim kanale społeczność, właściwie inaczej, na moim kanale na YouTubie w karcie społeczność pojawiła się ankieta, czy chcecie tak naprawdę tam, żebym dalej był tam. Ja to wpisałem, tylko wiecie co, zanim ja powiem, co ja wpisałem, to może ja ten pociąg już tu wpuszczę, bo on tutaj stoi, wpuśćmy go, a ja dokończę ten temat. Więc tam zapytałem się was, oczywiście wiadomo, no tutaj chodzi o grę, żeby nikt tam nie brał tego na poważnie, czy chcecie, żebym dalej, w domyśle chodzi po prostu o to, czy dalej mam kontynuować tę serię, bo doszliśmy w grze do roku 1989, jak wiadomo, no wtedy trochę się zaczęło zmieniać, więc dlatego też się was pytam, bo to mniej więcej dotyczy tej gry dosyć mocno, a więc się was tam o to pytam, dajcie znać, macie czas, jak oglądacie ten materiał w dniu jego premiery, czyli 3 listopada roku 2024 o godzinie 10, to macie jeszcze dobę, bo do 4 listopada do godziny 10 zbieram głosy. Tak naprawdę zbieram te głosy do około godziny 15, jak będę nagrywać nowy odcinek, ale to już nieistotne. Dobra, wróćmy do tematu rozgrywki, bo my tutaj gadu gadu, a no czas leci, więc tak. Jeden most mamy cały wybudowany, drugi most kończy się budować, więc dzisiaj tematem odcinka będzie ta przebudowa. Tak. No na pewno do wywalenia pójdzie ta stacja tankowania, na pewno do wywalenia pójdzie, być może, no nie do wywalenia, ale na pewno do przebudowy pójdzie tutaj ten wyjazd z tego kolejowego biura budowy, bo to jednak będzie funkcjonowało zupełnie inaczej. Chciałbym, żeby te prawe tory były dla pociągów osobowych, żeby tak jakby te pociągi osobowe mogły trochę szybciej tędy jechać, no bo nie ma takiej potrzeby, myślę, żeby tutaj nie wiadomo jak stawały, no bo te towarowe to wiadomo, no tutaj mamy sporo tych stacji towarowych, więc to jak najbardziej może być ciężkie do ogarnięcia, aczkolwiek jak jakiś pociąg towarowy będzie chciał też skorzystać z tych torów, to nie ma problemu, tak, ale one będą dedykowane pociągom osobowym. Mam nadzieję, że te pociągi też będą z nich korzystać. Jak nie, to ustawimy im to w obowiązkowych punktach trasy, wtedy i tak będą musiały i tak, więc nie będzie za bardzo innej opcji.
No aczkolwiek mam nadzieję, że zaczną z tego korzystać. Na pewno tutaj będzie trzeba to przebudować, no bo będzie trzeba inne wyjazdy porobić i tak dalej, i tak dalej. Najpierw z jednej strony, potem z drugiej, aczkolwiek to sobie zaczniemy za chwilę. A teraz pokażcie mi jeszcze na początku, w ogóle tutaj las to normalnie taki gęściutki. No ale dobrze, bardzo dobrze. Widzę, że ilość drewna w lesie jest dosyć wysoka, aczkolwiek coś tutaj powolutku wycinają jakieś powoli te paski. Aczkolwiek na spokojnie to działa, więc nie ma tu większego problemu. Desek mamy pod dostatkiem. W ogóle przekroczyliśmy 30 tysięcy mieszkańców w naszej republice, a to się powolutku buduje. Okej, czy jak to się wybuduje, to tak naprawdę będziemy wtedy już mieli zjazd z mostu gotowy, więc będziemy mogli zacząć budować rondo. No i potem wjazd już na tą naszą strefę wydobycia uranu, więc może do setnego odcinka jakoś to się chociaż częściowo wybuduje. No bo przypominam, że my tak naprawdę do odcinka setnego się coraz bardziej zbliżamy. Obecnie jesteśmy na odcinku 94, to jest odcinek 94, więc już niewiele zostało. Ile to jeszcze procent zostało? Aha, dobra, zostało nam jeszcze 19%, to powinno jakoś pójść, mi się wydaje. Bo gdzie jest reszta tych pojazdów? Bo tutaj są jakieś inne pojazdy? Chyba tak, co? Czekajcie, nie, bo to tak nie zobaczę tego, to muszę tak zobaczyć. Jeden edek na pewno... co? Jeden edek, aha, jeden edek został tutaj, nie wie co za bardzo zrobić. Jedź, chłopie, mi się wydaje, że możesz wjechać, bo ty masz na tą strefę wjechać. No właśnie, to jak najbardziej możesz. Ciebie bym w ogóle zresetował, bo ty mi nie jesteś potrzebny. Okej, żeby te też mogły przejechać w miarę płynnie. I jeszcze mnie interesuje... Okej, dobra, ten edek zakończył, ale jeszcze się te tory do końca nie wybudowały. Jeszcze nam trochę zostało, więc jeszcze taki jeden musi co najmniej wyjechać. Mam nadzieję, że to się zaraz wydarzy, że taki edek rzeczywiście gdzieś pojedzie, chociaż tu już widzę, że coś pojechało. I pytanie brzmi, czy on nie jest właśnie tutaj? Nie, bo ten edek będzie budować ten tor. No właśnie, bo ten tor też jest bardzo ważny jeszcze, żeby go wybudować. No i jak widzicie, już z prawego toru korzystają już tutaj fragment jego... Już tutaj ten most jest wykorzystywany. No właśnie, bo tędy jest dużo bliżej, więc nie ma sensu, nie wiadomo po co jeździć gdzieś tam tyłem, jak można sobie właśnie tak na skróty trochę przejechać i to jak najbardziej wtedy właśnie nam działa. Więc dobra, więc niech on sobie tu podjedzie. Sugerował tam jeszcze, była sugestia w komentarzach chyba ze dwa odcinki temu, żebym zostawił grę tak na miesiąc i tutaj, żeby to się samo budowało. Nie ma takiej opcji, bo przez miesiąc to w tej grze to już wszystko może upaść. Wiecie, jeden jakiś błąd, jeden jakiś koreczek i wszystko upada, a no niewykluczone, że gdzieś mamy takie miejsca po prostu, w których się tworzą korki, no i trzeba to na bieżąco gdzieś tam czasami obserwować, więc no nie ma opcji, żebym zostawił tę grę na miesiąc. A też wiecie, siedzieć w niej bez nagrywania to jest takie trochę bez sensu, więc no. Dobra, on już rozumiem zawrócił, nie, on jedzie tutaj budować, nie, chwila, bo aha, bo my tu mamy jeszcze dwa etapy, to jeszcze trochę to potrwa, przepraszam, bo myślałem, że trochę lepiej to idzie. Ale my jeszcze mamy trochę tutaj do budowy, chociaż mi się wydaje, że zaraz powinien też jakiś edek podjechać z tej strony, no właśnie, nawet jedzie chyba ten do budowy tego, co? No tak, on idzie budować to, więc mi się wydaje, że to powinno się w miarę szybko skończyć, bo ten fragment teraz będzie gotowy, bo tu jakiś edek gdzieś jedzie, tylko że on obecnie jest w sumie nie wiadomo gdzie za bardzo.
Aha, to myślałem, że to jest jakiś, który jedzie inną trasą, a to po prostu był do stolicy. Dobra, ten Edek jest obecnie w... gdzie? On jest obecnie... Aha, tutaj, no to tutaj to za chwilkę będzie, więc na spokojnie. Tego musimy przepuścić, bo on tu pewnie skręca w lewo i no żeby przejechał po prostu, bo tutaj ten Edek buduje nam to. Ale jemu już niedużo zostało tej budowy, więc zaraz to będzie. Bo czy my tu w ogóle mamy semafory od tej strony jakiekolwiek? Na ten moment mamy taki jeden. Aha, no dobra. I ten jeden to się aż dotąd ciągnie. No wspaniale. Tu jeszcze by można było coś chociaż ustawić. Zawsze to by był jakiś plus. Bo ten Edek gdzie chce wjechać? Bo ty jedziesz budować mi które tory? Ty jedziesz budować te tory. To wiesz co, to ty weź podjedź. Bo ten ci nie będzie przeszkadzał. On buduje sobie tutaj, ty budujesz sobie tutaj, więc na spokojnie myślę, że możesz podjechać. I nie będzie problemu. Pytanie brzmi, czy teraz dasz radę wjedziesz jakoś, co? Dasz radę wjechać? Okej, dasz radę, ja myślę, że sobie poradzisz, proszę bardzo. Masz prawo tutaj zignorować raz to czerwone światło i nawet drugi raz. O, jedzie jakiś tam pociąg znowu z tym paliwem, super. Dobra, i ty zawróć sobie i weź zacznij budować. Aha, wziął i znikł, okej, spoko, no. Tego się nie spodziewałem, że weźmie i zniknie, no a to się też zdarza, jak widać. Dobra, czemu ty tu nie chcesz wjechać? Bo najpewniej ty stoisz sobie teraz tutaj właśnie tak trochę bez sensu. Weź tutaj wjedź, bo ty też masz jak najbardziej prawo to budować. No z obu stron niestety wam muszę tak zrobić, no bo inaczej nie dacie rady. W ogóle to osiedle się strasznie szybko nam buduje, bardzo mi się to podoba. A właśnie, chyba Kobalto pisał, że tam któregoś bloku tutaj nie podłączyłem do kanalizacji ściekowej. Nie wiem, czy tak było, bo coś teraz ich w ogóle jest mało. Ale nie, no mamy przyłącze kanalizacyjne, wszystko powinno być. Czemu się tak tutaj wyprowadzili? No ludzie, no macie tutaj pracować, halo. Wracamy do pracy. Co wy jesteście? No halo, proszę tutaj pracować, to nie jest tego. Czego mi tutaj brakuje tak bardzo, że oni nie mogą pracować? Nie wiem. Nie wiem, o co im chodzi, będzie trzeba to obserwować na bieżąco, bo czegoś mi tam brakowało i najwyraźniej się po prostu wszyscy wzięli i wyprowadzili. Fantastycznie. Tego się właśnie spodziewałem, że tak to się skończy. Co my teraz tak sprzedajemy? O, aluminium, zobaczcie, ile tego aluminium sprzedajemy, ile na tym zarabiamy. No patrzcie po prostu to. To aluminium jest genialne, jeśli chodzi o zarobek. Zobaczcie. Ile żeśmy teraz tego na tym zarobili. Proszę bardzo. Ponad milion będzie? Będzie ponad milion, mi się wydaje. Nie, nie będzie. Prawie ponad milion. Aczkolwiek no to i tak jest, słuchajcie, wynik, który po prostu no zwala z nóg, jakby nie patrzeć. No i tu mamy już kolejnych ludzi, którzy nam to aluminium, jakby nie patrzeć, też produkują, tak? Ty już wybudowałeś to w końcu? Aha. Tak jakiś tu o 1% się żeś posunął do przodu, no ale czemu ty nie budujesz? Nie wiem, ty się gdzieś zablokowałeś, czy co? No weźcie to już wybudujcie, bo ile można czekać, naprawdę. Ten na co teraz czeka? Ty, aha, ty już wracasz? Nie, ty na jakieś niedokończone tory. Aha, bo ty to chcesz w końcu wybudować. No to weź to wybuduj.
Ty jedź, bo ty mi tu nie przeszkadzasz. On powinien to raz dwa wybudować, to akurat nie powinno być problemu. Kolejne pociągi też powinny jak najbardziej na te budowy ruszyć. O, ten zjechał, ale pewnie zaraz wyjedzie. Co, czy nie wyjedzie? Jedzie, budować sobie te tory dalej. No i wspaniale, właśnie o to chodzi. Ten mam nadzieję, że też się w miarę szybko skończy i zaraz będzie już, będzie to chociaż wybudowane, to ten... Dobra, ten fragment wybudujemy już za ruble, nie będziemy aż tyle czekać, a ten zaraz powinien nam wybudować i będzie ok. Wtedy będziemy mogli cały ruch przerzucać na tą nową obwodnicę, chyba że wiecie co, nie będziemy czekać, aż on to wybuduje, po prostu wybudujmy ten fragment za ruble, zwolnimy trochę czas, bo na zwolnionym czasie działa to trochę płynniej. No i teraz tak, ustawmy odpowiednie semafory, bo tu będzie jednak trochę zabawy. Po pierwsze, te semafory idą do kasacji. I teraz tak, po drugie, to tutaj robimy coś takiego, tu robimy coś takiego. Ok, teraz elektryfikujemy te tory za ruble. Ja tutaj już oczywiście nie robiłem kombinacji pod takim względem, że tu jeszcze kazałem budować elektryczne tory, to po prostu mają wybudować sami jakby. Czekajcie, to nie wyszło jeszcze. Ja to po prostu zaznaczę, żeby to za ruble wybudowali, bo to jakby jest dla mnie, no już takie wiecie, no mniej trochę, mniej ważne, żeby marnować na to czas. Czy mamy tutaj taki most? Mamy chyba, co? I on będzie... Czekajcie, taki most... No nie mówcie, że ja tego nie mogę zmienić. Nie, dobra, mogę, okej, dobra, spokojnie, mogę. Tylko muszę tak to po kawałeczku robić, czy mogę jakoś tak w większej części? Czekajcie, spróbuję do zjazdu, da się, dobra. To się zaraz powinno zrobić tutaj, też powinno się dać chyba. Oczywiście, że się da, wspaniale. No i teraz jeszcze po takich zwykłych torach kawałek pojedziemy. Proszę bardzo, jedziemy, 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 jedziemy aż dotąd. Teraz wracamy. Czekajcie, skrzyżowanie niedozwolone, ale gdzie? Coś tu się chyba zepsuło. Dobra, to zróbmy to w dwóch częściach jakoś tak. No i co teraz jeszcze? Tutaj jakieś takie zjazdy, myślę, że jak najbardziej. To też. Tutaj coś jeszcze? Tak, tu jeszcze mamy taki fragment niezrobiony. No i teraz już chyba wszystko powinno być zelektryfikowane, bo ten fragment jest. Okej, dobra, więc teraz czas na, no, można powiedzieć, sporą korektę, dlatego że no nie będzie wyjazdu w tę stronę w ogóle, bo zaczniemy sobie od tej strony przebudowę, w związku z czym, jakby to powiedzieć, po prostu usuwamy te tory. Tak, po kawałeczku ja je usunę, więc tutaj trochę to się nam rozetnie wszystko. Ja nie wiem, czy nam się przez to nie rozcięło tak troszkę to miasto, przepraszam, momencik, bo tu się chyba nam jednak to trochę rozcięło za bardzo, bo my jedziemy... Chwila, bo mamy tutaj to zasilanie, nie, tej trakcji, więc to nie powinno nam się jakoś bardzo rozciąć, aczkolwiek widzę z tego, co widzę, to się nam troszkę jednak to rozcięło, więc zastanawiam się, czy to nie był błąd, może inaczej zróbmy. Może inaczej zróbmy. Ja wrócę z tymi torami.
Niech one jednak będą, a po prostu zrobimy to trochę inaczej. Ja tu ustawię, zrobię tak. Taki semafor tu. Ty weź przejedź, bo ty przecież teraz musisz się przetoczyć tutaj i zrobię ten drugi taki semafor w odwrotną stronę. Dzięki czemu oni tu nie będą mieli jakby po prostu możliwości przejazdu, nie? Po prostu będzie trzeba jechać naokoło. Nie wiem, jak sobie z tym poradzą, aczkolwiek to już nie jest w sumie aż tak bardzo mój problem raczej. Moje pytanie tylko brzmi, czy następni sobie poradzą? Powinni raczej. Są tu przejazdy torowe od tej strony. Aha, od tej strony nie ma przejazdów torowych. Nie, są, dobra, to okej, to powinni sobie tu jak najbardziej poradzić. Zresztą już widzę, że coś tutaj jedzie, więc powinni sobie jak najbardziej radzić i powinno to działać. Okej, więc teraz, od czego sobie zaczynamy? No to na pewno od wyburzenia tutaj takiego dosyć solidnego fragmentu. Zaczynamy sobie od tej strony, no i niestety tu musimy trochę poburzyć, bo tu będzie solidna przebudowa. Zmodernizowanie tego wszystkiego, więc trochę tutaj potrzeba teraz tych kombinacji. Ja to po prostu powyburzam aż dotąd, dlatego że tu będzie trzeba budować to troszkę od nowa. Na pewno zelektryfikowane torowisko bym chciał, na pewno chciałbym taki przejazd, tylko nie za ruble, tylko już samodzielnie, nie? Na pewno chcę takie torowisko, na pewno chcę tutaj takie torowisko, to będzie jak najbardziej. No i teraz, stąd bym chciał, żebyśmy podjechali sobie jakoś tutaj i najlepiej też na ten drugi tor jakoś w to miejsce, tak? Teraz tak, stąd wyjeżdżamy sobie na ten kolejny tor. Tylko no właśnie, jakby to trzeba było zrobić, bo my wyjeżdżamy sobie tutaj, czyli tak naprawdę powinniśmy móc jakoś dojechać. No, teoretycznie możemy to zrobić tak, a teraz ten drugi tor jakoś tutaj wyjdzie. Semafor, sygnały. No dobra, ale ten sygnał można usunąć, bo tu jest trochę teraz dużo tych sygnałów. Sygnałów można się akurat pozbyć, to nie problem. I teraz poproszę to jakoś, czekajcie, zróbmy to jakoś odtąd. Dobra, to się powinno chyba udać. Więc po prostu z tej strony powstanie teraz coś takiego. My to chcemy jak najbardziej budować. Mam nadzieję, że ci to dadzą radę jakoś tutaj wybudować. Dadzą, dadzą, dadzą. Dobra. Tego na razie proszę mi nie budować i proszę zaczynać. No co mam mogę innego powiedzieć, jak to po prostu, że macie zaczynać budować. No i będziemy mieli pierwszy fragment takiej właśnie już przebudowany, tak? Tą stronę na razie zostawiam, żeby był jakikolwiek wyjazd z tego biura kolejowego. Czy gdzieś jeszcze chcę to coś już rozkopać? Może tutaj w sumie, bo tędy, chociaż nie. Bo tu powinno być jeszcze dojazdy w tę stronę. Czy tak naprawdę oni w ogóle teraz wyjeżdżają, czy oni się coś zacięli? Bo pokażcie mi to jeszcze na chwilę z tej strony. Nie, no chyba dadzą radę jakoś wyjechać. Właśnie coś po cegły chyba chce ruszyć. Nie, jedzie, okej, ale on jedzie po cegły to w ogóle z innej strony. Ale czy to działa? W sensie oni tędy jeżdżą normalnie, czy teraz nie jeżdżą? Bo w sumie to nie wiem. W sensie ten ma znak zapytania, ale gdzie ty masz problem z przejazdem? Tutaj? Ale jak ty tu nie masz jechać? Ty masz tu w lewo zakręcić. To z czym ty masz teraz problem, powiedz mi?
Ty nie masz jechać tędy. Aha, bo ty pewnie myślisz, że masz jechać tędy, tak? No nie, no gdzie tędy? Wiecie, to jednak, może tak, zróbmy to trochę inaczej. Ja po prostu usunę te tory, chociaż to mówię, to rozetnie mi za dużo, no bo to rozetnie mi tak naprawdę wszystko. Nie wiem, czemu to tak działa. Aczkolwiek to mi dużo rozcina, więc zostawmy może inaczej. Zróbmy to tak, tak. I po prostu sfinansujmy to jakby za ruble, aczkolwiek czy w sumie nie może być tędy przejazdu? Na razie przejazd tędy może być, więc czemu by nie? Możemy go nawet przywrócić, niech będzie w sumie. Niech te pociągi sobie jakoś tutaj jeżdżą. Nie wiem, czemu nie ma prądu, to jest jakiś chyba chwilowy problem. Tak, coś jakby tutaj napięcie trochę skakało, aczkolwiek to już jakby jest no, inna para kaloszy. Możemy ten czas troszkę przyspieszyć, niech on trochę szybciej pędzi jednak, żeby to jakoś działało. Proszę bardzo, ten pociąg jedzie tędy. Aha, i on na przykład skorzysta z tego wjazdu prosto. No okej, spoko, każdy jakby robi co chce. Natomiast ja mam nadzieję, że oni rzeczywiście zaczną wyjeżdżać tędy, no bo chodziło też mi o to, żeby tutaj to jakby zadziałało, nie? Bo jest przejazd prosto, więc tak naprawdę powinni jakoś. Chociaż oni i tak prosto nie pojadą, chociaż nie mają po co w sumie prosto jechać, bo oni głównie tutaj dojeżdżają, więc jakby tutaj jest główny ich cel, nie gdzieś tam. Więc jakby to też tak powinno działać, tylko ja strasznie nie wiem, czemu mi ta gra coraz bardziej laguje, no to mnie niestety dzisiaj denerwuje. No ale co zrobić? No co zrobić, jak nic nie zrobisz, nie? Dobra, podjechał. Teraz gdzie on pojedzie? Aha, on po prostu wraca, no okej, no nie wiem, czemu tamtędy wracasz, skoro tu możesz też pojechać i masz wszystko poelektryfikowane, no ale dobra, no chcesz tam sobie jechać, to sobie jedź, tak jakby już nie jest mój problem. Masz do tego jakby pełne prawo. Póki ten tor jest czynny, to proszę bardzo, rób co chcesz. A tutaj te tory są już praktycznie gotowe jakby gotowe do tego, praktycznie wybudowane. Okej, dobra, a tutaj jak sytuacja? Aha, tu się nic nie polepszyło, widzę, bo teraz nie ma pracowników ani maszyn. Mam nadzieję, że zaraz jakieś pracownicy bądź maszyny dojadą. Nawet widzę, że coś jedzie, ale to chyba nie na tą drogę, na którą akurat my byśmy chcieli, żeby to podjechało. Mogę zobaczyć, jakie tu teraz armia pojazdów stoją. Tak naprawdę one nic nie robią, te pojazdy. Ale nie dziwię się, bo w sumie wiecie, jak nie ma na nie zapotrzebowania, to co one mają robić? No nie ma sensu, żeby jeździły bez celu zupełnie. W ogóle jak tam ten nasz wzrost, no wzrost populacji jest solidny. Najwięcej mieliśmy 29 tysięcy, teraz mamy już ponad 30 tysięcy, więc to jest jakby nie patrzeć bardziej solidny wzrost niż to, co było wcześniej. Tutaj jak sytuacja z tym paliwem? Nie wiem w sumie, co on za bardzo robi, no ale okej. Tu to paliwo jest, aczkolwiek oni jeszcze cały czas czekają na to, żeby to wybudować. No fantastycznie po prostu. A pokażcie mi jeszcze raz te ustawienia, bo ja naprawdę tutaj coś musi być nie tak. To jest płynniej? Nie powiedziałbym, że jest jakoś super płynnie.
Nie, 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 ja to chcę tak... O, z powrotem, czekajcie. No coś tu widzicie, no i tak, żebym to teraz zrobił głupio, że coś tu się zmieniło, zepsuło, nie wiem. Czekajcie, ustawienia gry. Pokażcie, bo coś tutaj zepsułem teraz. Ajdź. No nie o to mi chodziło zupełnie, nie chciałem tego tak psuć. Ajajaj. Co ja żem tu teraz zrobił? Czy ktoś może mi to wyjaśnić? Nie wiem, ale denerwuje mnie to, bo ta gra nie działa tak, jak powinna działać. Czekajcie, w ogóle coś tutaj jakby nie pyka teraz. Czemu to się zrobiło tak? Po co ja to w ogóle ruszałem, no? Dobra, niech to już tak zostanie. Przecież to działa idiotycznie, no ja tak nie chcę, żeby to działało. Ludzie. Dobra, wiecie co? Ten odcinek sobie w tym miejscu po prostu skończymy, bo ja tutaj nie będę się z tą grą naprawdę bawić, bo nie mam na to ochoty. To będzie odcinek krótszy, żebyście widzieli po prostu te problemy techniczne. Jak ktoś wie, czemu to się tak dzieje, to dajcie znać. Ja też spróbuję poszukać przyczyny i mam nadzieję, że już we wtorek spotkamy się w tej grze po prostu jakoś normalnie, a nie jakoś tak, nie wiadomo w sumie jak, bo to cały czas jest takie, wiecie, mało płynne. Wcześniej to działało super, teraz nie działa wcale. W sensie działa, no ale działa to w ograniczonym zakresie, nie wiem, o co tutaj chodzi. No po prostu, no coś tutaj jest, coś tutaj dzisiaj nie pykło, nie wyszło, ale też zobaczcie, jak to czasami jest z tą grą. Zachęcam Was do oddawania głosu w ankiecie. Ja Wam za dzisiaj dziękuję, do zobaczenia, no i cześć.